Witam wszystkich serdecznie, tu Polka w Niemczech. Dzisiaj, słuchajcie, zabieram Was do Aldi. A dlaczego Was tam zabieram? Ano dlatego, że często dostaję takie pytania, ile kosztują produkty spożywcze w Niemczech. Więc pokrótce pokażę Wam, jak tutaj się kształtują ceny artykułów spożywczych. Zapraszam Was do oglądania. Zostańcie ze mną.
A tu słuchajcie, idę i tam będę robiła zakupy Aldi Süd.
No i słuchajcie, już jestem tutaj w Aldi. Zobaczcie, jajka 3,19. Tutaj oczywiście włoszczyzna po euro 49. No i Hackfleisch 2,99. To jest promocja. Ziemniaki w promocji po 2,19 euro. No i pomidory. Te akurat pomidory, one są no nawet dobre, euro 49. No i jakby mogło obyć się bez pączków? No nie może. No muszę zjeść pączki. <laughs> No i chlebek. Ja tej gorszej wody nie kupuję. Zawsze wolę tą tutaj Volvic kupić i ona kosztuje euro 15. No i słuchajcie, papier toaletowy, nie? Ten tańszy 4 euro i 5 eurocentów, ten droższy 4,49. No i ręczniki papierowe 2,85. A tutaj słuchajcie, co to jest? No oczywiście puzzle. Musiałam zobaczyć puzzle i oczywiście od razu mi się przypomina nasza Sylwia Królowa Maseczek. Także takie piękne puzzle w Aldiku i dość tanie. No i co tu teraz dalej? Oczywiście mleko. Mleko euro 15. Tyle kosztuje mleko. I kawa, słuchajcie, ta kawa Lavazza prawie 15 euro, a wcześniej kosztowała 10 euro, 9 z hakiem. No i tutaj macie na półkach oczywiście inne produkty. Ja tego nie potrzebuję, bo mam pełną lodóweczkę, ale możecie sobie zobaczyć właśnie ceny mniej więcej. O, tutaj ciasto francuskie w promocji, z tego co widać. No i Pril, słuchajcie, no Pril to jest cena euro 45, ale muszę go wziąć, bo jest potrzebny do domu.
Tutaj jeszcze płyn do mycia szyb. No i persil. Persil w tableteczkach ma opakowanie 5 z hakiem. I olej 3,49. No i to wszystko, słuchajcie. Teraz tylko zapakować do torby po kolei, co kupiłam. I moi drodzy, jazda do domu. O, i widzicie, mi się też kupiłam. Coś słodkiego zawsze musi być.
No i słuchajcie, wróciłam z zakupów z Aldiego. Mniej więcej oczywiście możecie zobaczyć, co tam było. Pokazywałam również produkty, których nie kupowałam, bo kupiłam doprawdy mało, dlatego że my co jakiś czas jeździmy, więc tylko kupiłam te rzeczy, które były nam akurat potrzebne. Ale słuchajcie, na co zwróciłam uwagę. Zwróciłam uwagę na to, że masło na przykład na dzień dzisiejszy kosztuje euro 59. Więc wydaje mi się, że to jest dobra cena, bo jeszcze jak wyjeżdżaliśmy w grudniu do Polski, to masło już było około 2 euro kosztowało. Więc teraz euro 59, no to super cena, uważam. No. A jeżeli chodzi o resztę cen, to zobaczycie po prostu przy każdym produkcie, które brałam, to tam macie cenę, więc możecie sobie porównać mniej więcej, jak się przekładają ceny niemieckich produktów na polskie na przykład produkty. Wiadomo, że Aldi to jest taki sklep w Niemczech, on nie należy do drogich sklepów i generalnie zawsze tam są promocje i zawsze można kupić coś w dobrej cenie. No. Ja, słuchajcie, tym razem wzięłam sobie chleb. Właśnie, ten chleb się nazywa kartofel jogurt brot. Także nie wiem, jeszcze nie próbowałam. Ten chleb kosztuje 3,15 euro. Ale to nie jest, to chyba było tam pół kilo tego chleba, a może mniej nawet, nie wiem. Także 3,15 euro. Natomiast w piekarni chleby są oczywiście <laughs> droższe i przeważnie powyżej 3 euro, 3,70 chyba jakoś tak, także powyżej 3 euro też się płaci w piekarni za taki chlebek.
Co jeszcze Wam mogę powiedzieć? Za te produkty, które ja dzisiaj kupiłam, zapłaciłam, wiecie ile? Zapłaciłam 41 euro. Także jeszcze kupiłam jakieś tam słodycze, pakowałam do bagażnika, więc też widzicie to, co tam właśnie było kupione. I za to zapłaciłam 41 euro. Natomiast czy to jest dużo? No wydaje mi się, że to jest dużo. Natomiast jak byłam w Polsce, odnosiłam wrażenie, że w Polsce więcej płaciłam za produkty. Natomiast no, ciężko mi się jest odnieść, dlatego że my zarabiamy w euro i my wydajemy w euro. Na pewno na dzień dzisiejszy wydajemy więcej i na pewno produkty są droższe niż były jeszcze powiedzmy rok temu. Na przykład produktem, który bardzo podrożał, słuchajcie, jest płyn do mycia naczyń. Także płyn do mycia naczyń na dzień dzisiejszy kosztuje, słuchajcie, euro 45. A był taki czas, że kupowałam poniżej euro. To było 99 chyba eurocentów, jakoś tak. Płaciłam za płyn do mycia naczyń i to był ten płyn Pril Kraft, o tym mówię, o tym płynie. Także ten płyn był zdecydowanie tańszy. I słuchajcie, papier toaletowy, ale to wiecie, <laughs> w Polsce też pewnie jest droższy. Słuchajcie, tutaj kosztuje papier, więc papier toaletowy kosztuje 4 euro. I ja wzięłam, słuchajcie, 4 euro, tam 5 eurocentów. Ja wzięłam ten tańszy, ale on też jest trzywarstwowy. No i też jest dobry, bo my zawsze go właśnie bierzemy. On jest trochę tańszy od tego niby lepszego, ale ja tam różnicy nie widzę, więc on mi jak najbardziej wystarcza. A kiedyś on był, słuchajcie, po 3 euro, później 2 euro w sumie coś tam, 2,90 chyba, czy 2,70, a teraz, słuchajcie, koszt takiego papieru to jest 4 euro i 5 eurocentów. Więc można śmiało powiedzieć, że on wzrósł prawie 100%. Także to jest bardzo dużo. Słuchajcie, jajka 3,19 euro. Także no, sami zobaczcie, no tak wyglądają, tak się kształtują ceny w Niemczech. Mam nadzieję, że mniej więcej możecie sobie to sami zobrazować, mniej więcej jak to się żywi. Jeżeli planujecie się na przykład przeprowadzić do Niemiec, no to możecie zobaczyć, ile mniej więcej kosztują produkty i w zależności jak wy się żywicie, to możecie już sobie sami przekalkulować, ile mniej więcej by to was kosztowało.
Na tydzień. I teraz tak, słuchajcie, ja sobie wzięłam taką gazetkę i ona obowiązuje od poniedziałku 20 lutego do niedzieli 25 lutego. Pokażę Wam, jakie są promocje. No i zaczynamy. Zobaczcie, tutaj jest jakiś taki ryż na mleku i tu jest 62% upustu, 33 centy. Tutaj, słuchajcie, jest jeszcze taniej. Tu są jakieś jogurty i kosztują po 59, a nie, to nie jest jogurt, to jest taki owocowy serek i kosztuje 59 eurocentów. Tutaj coś do domu, jakieś deseczki, łyżeczki, ale zobaczymy teraz, słuchajcie, na przykład są jabłka, ale tak naprawdę ceny są zasłonięte. Patrzcie. Tagesfrischer Price, czyli tutaj jest pokazane, że będą ceny w ciągu dnia, świeże ceny. Dlatego tych cen tutaj nie ma, jeżeli chodzi o warzywa i owoce. I teraz zobaczmy tutaj. Tutaj jakaś pizza, no euro 65, to uważam, że tanio. Czekolada 69 eurocentów, to też jest tanio. Tutaj jogurty 49 eurocentów. Tutaj jakieś budynie 59 eurocentów. Tutaj alkohole to przelecimy. <laughs> I zobaczymy, co tu jest. Tu jest jakiś amerykański styl. To chleb tostowy, euro 19. Tu znowu ten serek po 59 eurocentów. Tutaj 85 eurocentów. Tu jakaś sałatka, słuchajcie, euro 19. A tutaj zobaczcie, jest taka szyneczka. I ta szyneczka kosztuje euro 69. Łososiowa szyneczka. No i tutaj coś do spania, coś do spania, słuchajcie. Czy ktoś coś potrzebuje? To są tutaj, można zakupić poszewki 14,99, te mniejsze 135 na 200 lub większe 155 na 220 i kosztują 19,99. Tutaj proszę, siedmiostrefowy materac 79,99.
A tutaj jest ten wierzchni ten takie przykrycie materaca, prawie 20 euro. I tutaj Kopfkissen to są podusie po 9,99. No i widzicie, do spania ładnie. A tutaj mamy roślinki, słuchajcie. I proszę, jakie ładne roślinki. Się nazywa Grünpflanze 9,99. A tutaj, słuchajcie, Anzuchtkasten. Zobaczcie. I tu są cztery takie miski w środku. Także to chyba jest do sadzenia roślinek. Ziemia, tu jakieś kapciuchy. Proszę, żelazko Tefala za 77 euro. I co tu jeszcze? Tandil. Nie wiem, słuchajcie, jeżeli ktoś miał, to może dać znać, czy ten Tandil jest dobry. Nie znam tego i nigdy nie próbowałam, ale powiem Wam szczerze, że jest bardzo tani. Tu jest na 100 prań 9,99. Także no jestem ciekawa, czy ktoś z Was używał. O, zobaczcie, roślinki. Ale wiecie co, czasami fajnie jest kupić takie roślinki, bo naprawdę można perełki trafić. U nas też są takie palemki, które kupiliśmy właśnie w Aldi i do tej pory się trzymają. Bardzo dobrze kwitną. Także, o, chyba nawet to mieliśmy. Tak jest, takie coś kupiliśmy. No, a zobaczcie, tutaj jest taki Einkaufskorb i proszę, i on kosztuje 4 euro. Też fajny. A tutaj w Niemczech w ogóle często właśnie robimy różnego rodzaju ciasta do szkoły albo jakieś inne rzeczy, które przekąski, jakiś finger food, które musimy przygotować. I tu jest taki Aufschnitt Boxen i on się składa z dwóch pojemników bądź z trzech. O, tutaj jest trzech, tu są z dwóch i kosztuje tylko 3 euro. A naprawdę to się przydaje. I w Niemczech warto takie coś mieć. I proszę, żaróweczki i farby. I tutaj żaróweczki. Żaróweczki LEDy po euro 99, a tutaj po 2,99. Tu jakieś lampy. Proszę bardzo, takie. Ale to jest Aldi Online Shop. A co tutaj? O, i tu jeszcze, tu będzie ab Freitag, 24. Februar. I tu będzie 62% sparen, czyli aż 62%.
Będzie redukcja. I co tu takiego mamy? O, ja te jogurty na przykład lubię, takie jogurty właśnie truskawkowe albo jagodowe. I będą one kosztowały 39 eurocentów. No to fajna cena. Moje dzieci z kolei lubią o te mleka Paulo czekoladowe, Kasia truskawkowe. I tutaj też jest pokazane, że po 79 eurocentów. To też jest fajna cena. I cheddar. Cheddar my też jemy bardzo często. Tylko ile tutaj? 150 gram. Euro 49. O, i tutaj jest buter. I jest pokazane, że euro 99 będzie kosztował. No to widzicie, ja dzisiaj kupiłam, co prawda innej marki, czy tej marki? Nie, innej marki kupiłam i kosztowało taniej. No i co tutaj jeszcze mamy? O, tu ktoś mrożonki, jeżeli lubi, to euro 99, proszę. I tu od razu pokazane jest, co możemy zrobić. Tutaj oryginalny bęs ryż, ale ja akurat takich nie lubię. 2,59. No i tutaj na przykład mają właśnie w tubkach. W tubkach mają koncentraty, ale ja sobie zawsze wolę w słoiku i dlatego przywożę z Polski. No i tu jakieś, co tutaj? O, tutaj jest jakaś akcja na bio Lachs Filet Portionen i to jest łosoś 12 euro. Dużo. 200 gram. Tu piszę w sumie 3 razy po 200. Jakaś duża parka. Tofifi euro 19. O proszę, tu jest persil, to co ja lubię. I będzie XXL Akcją 16 euro 49. No to jest dobra cena. Także to na pewno pojadę i kupię, moi drodzy. No i tu jeszcze jakieś konserwy. Proszę bardzo. I koniec. No i tym sposobem, moi drodzy, nie dość, że Was zabrałam do Aldika, <laughs> czyli do Aldi. Tutaj potocznie często między sobą mówimy, jedziemy do Aldika. I często właśnie na przykład koleżanka dzwoni i mówi, słuchaj, ja dzisiaj byłam w Aldiku, a w Aldiku były promocje, to i to udało mi się kupić. Także ja Was zabrałam do Aldika niemieckiego, Aldi Süd. I tam pokazałam Wam, jak się kształtują ceny w Niemczech, u mnie.
W Baden-Württemberg, ale też pokazałam Wam troszkę gazetki. Ta gazetka oczywiście, tak jak Wam powiedziałam, ona będzie obowiązywać od przyszłego tygodnia. Możecie sobie zobaczyć, jakie produkty będą, co można by było kupić. Jeżeli jesteście z Niemiec, to wpadajcie do Aldiego i możecie sobie zakupić coś, co może Wam wpadło w oko. A jeżeli nie jesteście z Niemiec, to z kolei możecie zobaczyć, jak tutaj ceny się kształtują i sobie mniej więcej porównać na ceny w Polsce. Z tego co wiem, to Aldi też jest w Polsce. Co prawda nawet inne logo ma, bo w Gdańsku na przykład jest całkowicie niebieskie, nie ma w ogóle żółtego. Ale no właśnie jestem ciekawa, czy też produkty są podobne co tutaj w Niemczech, czy się czymś różnią. Dajcie znać, bo ja w Polsce nie byłam w Aldim. Także jeżeli ktoś z Was był, napiszcie koniecznie w komentarzach, czy produkty są podobne, czy one się trochę różnią tutaj od produktów w Niemczech, a ja z miłą chęcią przeczytam, no i się dowiem czegoś nowego. Także mam nadzieję, że Wam się wyprawa podobała, że co nieco zobaczyliście, co nieco się dowiedzieliście i oczywiście starym zwyczajem ja już się żegnam. Zapraszam Was do komentowania, do tego, żebyście dali łapkę w górę, żebyście zasubskrybowali, jeżeli jesteście nowi. I oczywiście zapraszam Was do następnego filmiku. Cześć!